Cześć, dzień dobry. Witam Was w kolejnym vlogu budowlanym. Jeżeli jesteście ciekawi, jak nasza budowa postępuje, to zapraszam Was dalej do oglądania, ale nie zdziwcie się, jeżeli będę się jeszcze kilka razy z Wami w tym odcinku witać. Słuchajcie, moi drodzy, tak jak Wam wspomniałam, nie wiem, jak długi będzie ten odcinek i ile dni tak naprawdę będzie w sobie zawierał, ale chciałam się z Wami podzielić bardzo ważną sprawą. Mamy dzień ósmego marca. Od ostatniego update'u budowlanego minęło trochę czasu, ale tak jak Wam mówiłam w ostatnim odcinku, który chyba gdzieś tu możecie zobaczyć, jakby czekamy. Jakby początek tego roku wiązał się z tym, że będziemy czekać. Czekać za lepszą pogodą, czekać za wpływem finansów i to właśnie w tym momencie chcę Wam o tych finansach trochę opowiedzieć, bo jest ósmego marca, Dzień Kobiet. Jeden chyba z lepszych dni kobiet, które miałam od lat, bo byliśmy w banku. Byliśmy w banku od rana i dostaliśmy kredyt. A co lepsze, już mamy pierwszą transzę na koncie, co jest w ogóle dla mnie... Jestem mega w szoku. Nie spodziewałam się, ponieważ pani w banku mówiła, że e, najpóźniej w ciągu dziesięciu dni e, te pieniążki na nasze konto trafią. <laughs> Trafiły tego samego dnia, więc jestem w szoku. Ale zacznijmy od początku. Przy ostatnim vlogu budowlanym mówiłam Wam, że, że no, żeby zacząć dalej, żeby ruszyć z kopyta, musimy zgromadzić finanse. I tak naprawdę już w grudniu, bo szesnastego grudnia zdecydowaliśmy się pójść do doradczyni finansowej, żeby zapytać, jak tam nasza sytuacja, jakie dokumenty nam będą potrzebne. Wiecie, omówić całą naszą sytuację, zarówno finansową, zawodową, prywatną, tego jak nasz dom wygląda na ten moment, co tam jeszcze trzeba zrobić i tak dalej, na ile nas stać, jaka rata, jakie banki i tak dalej. Więc to było takie czysto informacyjne spotkanie, które trwało, żeby Was nie skłamać, jakieś trzy godziny. Mój mąż był święcie przekonany, że to będzie pół godziny i idziemy do domu. Natomiast pani doradczyni była tak chętna, znaczy jakby doradcy finansowi zapewne są chętni do pomocy, ale wiecie, ludzie bywają różni. Natomiast pani Marta, moja imienniczka, jest tak fantastyczną osobą, jest tak chętna do pomocy, udziela tylu informacji, że ja to po półtorej godzinie to ja już nie wiedziałam, jak mam na imię, bo tego wszystkiego było tyle. Ale dostaliśmy wytyczne krok po kroku, wypełniliśmy już pierwsze wnioski, żeby po prostu później było łatwiej i szybciej. I słuchajcie, w styczniu rozpoczęliśmy całą tą machinę uruchamiania wniosków o, o kredyt w różnych bankach i jakby spodziewałam się, że może być różnie. Wiecie, jakby w październiku rozpoczęłam nową pracę po powrocie z urlopu macierzyńskiego, więc jakby może być różnie. Nie każdy bank może to tolerować, wiecie, tysiąc różnych sytuacji. Każdy z nas jest w innej, więc jakby do każdej osoby, do każdego małżeństwa, do każdej rodziny i tak dalej trzeba podejść osobno, indywidualnie. I jakby z tego, co kojarzę, nasze wnioski ruszyły do banków jedenastego stycznia, jakoś tak na pewno w pierwszej połowie stycznia tego roku. I słuchajcie, Na początku marca, jeszcze w zeszłym tygodniu, dostaliśmy odpowiedź z banku, który nas najbardziej interesował i się okazuje, słuchajcie, że, że decyzja była, była na tak, wstępna decyzja, no i finalna decyzja też była na tak. Byliśmy dzisiaj w banku, podpisaliśmy dokumenty, to też trwało ze dwie godziny, bo jeszcze no, dużo się działo. My jeszcze w ogóle między styczniem a marcem dosyłaliśmy naszej doradczyni całą masę dokumentów. Ja się tak niesamowicie cieszę, że zdecydowaliśmy się na doradcę finansowego, bo ja bym chyba tego sama nigdy w życiu nie ogarnęła, w szczególności jeżeli pracujecie od rana do popołudnia, gdy wszystkie urzędy, wszystkie banki są pootwierane, a gdy kończycie pracę, to jakby wszystko się już zamyka i nie macie kiedy tego załatwić, a brać specjalnie wolne, żeby jechać gdzieś i coś załatwić, wiecie, no to też jakby no ciężko. Ciężko, w szczególności jeżeli nie możecie jechać sami, tylko musicie jechać we dwójkę. I za każdym razem jakby, wiecie, wybierać urlop tylko po to, żeby jechać do jednego miejsca i załatwić jeden papier, dramat. Dla mnie to by był niesamowity dramat, bo ja nie ogarniam <laughs> takich rzeczy. Ja, ja się do tego nie nadaję, więc niesamowicie się cieszę i polecam Wam doradców finansowych, bo to jest naprawdę złoto. Ci ludzie znają się na rzeczy i są tak niesamowicie pomocni. Przynajmniej nasza pani Marta, ja jestem z tej kobiety naprawdę zachwycona. Więc jakby tak, mamy kredyt, dostaliśmy transzę, więc y, chciałam Wam tylko tyle powiedzieć, że wreszcie zaczyna się coś dziać, że nawet szybciej niż się spodziewaliśmy, bo liczyliśmy, że tak naprawdę dopiero w marcu zaczniemy coś ogarniać, żeby, wiecie, zastanawiać się nad tym kredytem, złożyć jakieś dokumenty, no to może w maju byśmy dostali pieniądze i zaczęli działać. Słuchajcie, jest marzec i my tak naprawdę od przyszłego tygodnia zaczynamy już kolejne prace na budowie i ja się tak niesamowicie jaram. E, mam nadzieję, że za chwilę w kolejnym, w kolejnej części tego filmu zabiorę Was ze sobą właśnie na budowę i pokażę Wam jakąś aktualizację, bo po prostu nie mogę się doczekać. Pamiętajcie, że jeżeli macie jakieś pytania, jakieś związane z budową, na które bym może umiała odpowiedzieć albo coś, nie wiem, doradzić po konsultacji z mężem i tak dalej, to śmiało zostawiajcie komentarze pod filmem. Jeżeli czegoś nie będę wiedziała, nie będę potrafiła Wam wyjaśnić, to dam Wam jakby prosto z mostu znać. Natomiast ja ile tylko będę potrafiła, to Wam podpowiem. A jeżeli jesteście z okolic Dąbrowy Górniczej i szukacie fantastycznej doradczyni finansowej, to mogę podzielić się kontaktem. Tak więc na razie tyle ode mnie, wracam do picia herbaty i za chwilę idę się jeszcze zrelaksować z tego szczęścia. Natomiast mam nadzieję, że za chwilkę widzimy się już na budowie. Cześć, dzień dobry, witam Was osiemnastego marca. Tak jak Wam chyba niedawno zapowiadałam, wreszcie zaczyna się coś dziać. Artur od dwóch dni pracuje już na budowie. Ja co prawda nie mam żadnych chyba zdjęć z tego momentu, ale postaram się Wam w międzyczasie wytłumaczyć, co się aktualnie dzieje u nas na budowie, kilka rzeczy Wam pokazać i sama, jak widzicie, jestem przygotowana i będę się zabierała do pracy, ponieważ Artur przygotował dla mnie dzisiaj jakieś zadanie. Mam dwa dni urlopu On wziął w pracy cztery, więc jakby ja na połowę tego jego czasu, w którym będzie pracował, chcę mu coś tam pomóc. Jak mi to wyjdzie? Nie wiem, bo ja do pracy tego typu to się rzadko kiedy nadaję, ale postaram się mu pomóc. Może będzie ze mnie dumny na koniec dnia, może nie. Jak widzicie, jestem bez okularów. Będę troszkę gorzej widzieć, ale łatwiej mi się będzie pracować bez spadających z nosa dodatkowej pary oczu. Idziemy! Słuchajcie, wróciłam już z budowy. Tam na tej budowie wie-, zbyt wielu ujęć nie było, bo jednak <laughs> Artur wolałby, żebym się zajęła pracą niż nagrywaniem. W związku z tym, że pomagałam tam między dziesiątą a dwunastą, to też było zimno, trochę pruszył śnieg, więc jakby uwijałam się jak mogłam i nie chciałam już tam dużo gadać, bo jednak Artur też hałasował, rozkładając styropian. I przychodzę tutaj teraz właśnie po to, żeby Wam opowiedzieć, co się u nas dzieje, bo kilka rzeczy widzieliście, ale być może większość z Was nie wie, co tak naprawdę się teraz dzieje. Więc naszym pierwszym etapem na ten moment na budowie było to, żeby przygotować podłoże, podłogę pod ogrzewanie podłogowe i pod wylewki. I teraz tak, zaczęło się od tego, że Artur wczoraj, przedwczoraj, we wtorek, e, zaczął sypać piasek na dół, wymieszany z cementem, ponieważ gdy przyjechali specjaliści i zaczęli nam wymierzać jakby miejsce, do którego powinna być wylewka, to okazuje się, że o ile na górze, na piętrze wszystko jest w porządku i wszystko jest równiutko, o tyle na dole, na przykład w kuchni tej wylewki ma być na przykład czternaście centymetrów, a w salonie dziewiętnaście, bo jest tak krzywo. I żeby teraz to wyrównać, a żeby nie płacić milionów monet za, za wylewkę, za ten beton, czy co to tam będzie, no to mój mąż najpierw wyrównywał tą powierzchnię piaskiem, właśnie piaskiem z cementem, żeby to w miarę miało jakiś tam jeden poziom i to już mamy zrobione. Później przykrywał to wszystko folią, specjalną folią oczywiście, co też już jest zrobione. Gdzieś tutaj może, albo za chwilę uda mi się wstawić zdjęcie, gdzie zobaczycie <laughs> na jednym zdjęciu i piasek, i folię, i właśnie styropian. No i teraz jesteśmy na, na etapie, raczej mój mąż jest na etapie kładzenia styropianu na samym dole, znaczy na dole, na parterze, bo z parteru zaczął. No i dzielnie po prostu już kolejny dzień ten styropian układa, docina, kombinuje, żeby było dobrze. Na ten styropian dojdzie jeszcze jedna warstwa styropianu, nie wiem, tam było chyba pięć centymetrów tej drugiej warstwy. I dopiero na to w przyszłym tygodniu, bodajże dwudziestego czwartego, mają przyjść panowie specjaliści od podłogówki i mają nam tam wszystko rozłożyć. Mam nadzieję, że to właśnie w tym vlogu budowlanym też mi się uda Wam pokazać. A natomiast jak panowie od podłogówki skończą, to mają przyjechać panowie od wylewek i jakby to wszystko zalać betonem czy jakimkolwiek innym materiałem, tak żeby to już sobie elegancko schło i żeby na to, co pojawi się na podłodze, można już było kłaść normalnie panele, płytki i jakieś inne rzeczy, które byśmy chcieli mieć na podłodze. I ten element mielibyśmy zamknięty i powiem Wam, że liczyliśmy, że tą podłogówkę zrobimy gdzieś w kwietniu, w maju, nie wiadomo kiedy, a już jest, już praktycznie jest, już tu za zakrętem, więc cieszymy się przeokropnie. Ja Wam tak mówię o tych styropianach, o tych foliach i o tych wylewkach, ale tak to będzie wyglądało na dole. Natomiast na górze, w związku z tym, że my będziemy mieli wszędzie ogrzewanie podłogowe, na górze w związku z tym, że jest równo i nie trzeba sypać żadnego piachu, w związku z tym nie trzeba rozkładać folii i sam styropian, już też dwie warstwy chyba styropianu, Artur będzie kleił prosto do tej betonowej podłogi, która była wylana przy robieniu, przy robieniu piętra. Więc na piętrze będzie troszkę mniej pracy, ale nadal jak patrzę, jak on bardzo się do tego przykłada i jak wiele czasu mu to, wiecie, zajmuje, to ja go podziwiam. Ja już bym dawno zrezygnowała, zresztą ja po dwóch godzinach zamiatania już mam jakiś pęcherz na dłoni, <laughs> więc ja po prostu chyba do fizycznej pracy się nie nadaję, albo nie jestem do niej e, chyba e, przyzwyczajona. Ale tak, tak się zapowiada ten aktualny tydzień. Najwyżej jak już Artur wszystko skończy, to też Wam coś spróbuję nagrać, bo teraz nie ma sensu, żebym tam co chwilę Was wprowadzała i Wam pokazywała, bo jakby to wszystko wygląda cały czas tak samo, tylko systematycznie mm, dochodzi więcej warstw styropianu i więcej ilości tego styropianu na, e, na piętrze, Więc jakby, więc jakby tak, umówmy się, że po prostu gdzieś w okolicach soboty, niedzieli zobaczymy, jak Arturowi to pójdzie. E, zabiorę Was ze sobą na budowę i pokażę Wam te postępy, które się zadziały, a jak przyjedzie jedna ekipa i druga ekipa, żeby dalej tworzyć naszą podłogę, e, no to będę Wam pokazywała wszystko na bieżąco, więc oglądajcie dalej. Tyle, co wczoraj Wam opowiadałam o tym, co się dzieje u nas na budowie, a dzisiaj jedziemy z Arturem już po pierwsze takie dosyć poważne zakupy do naszego nowego domu. Oczywiście będzie to rzecz, bez której nie można się obejść w żadnym domu. Jest to toaleta, a nawet dwie, bo my będziemy mieć w naszym domu dwie toalety, więc jedziemy na bardzo, ale to bardzo poważne zakupy. Powiem Wam, że wczoraj, gdy przeglądałam te całe stelaże z tymi misami toaletowymi, nie potrafiłam się zdecydować i wyszłam z założenia, że wybór toalety to jest naprawdę bardzo trudny temat, ale udało nam się wybrać jeden model i jedziemy dzisiaj do Leroy Merlin i mam nadzieję, że uda nam się kupić dwie sztuki. Zobaczymy, zabieram Was ze sobą.
Cześć, dzień dobry, witam Was już w kwietniu i zabieram Was ze sobą na chwilę na budowę, bo to, co właśnie Wam teraz pokażę, to już jest ostatni etap na ten odcinek, który będę chciała Wam pokazać. A już na kolejne rzeczy, które będą się działy na budowie, będę Was zapraszała do kolejnego odcinka. Co się zadziało przez ten ostatni moment, już Wam pokazuję. Tak, oto cała zmiana, która się zadziała. Teraz jest straszne echo na budowie, przez to, że dorobiliśmy się jeszcze wylewek, ale to już jest ten moment, kiedy praktycznie mamy podłogę. Nie wiem, czy pokazywałam Wam ujęcia z podłogówką. Jeżeli nie, to za chwilę zobaczycie zdjęcia, gdzieś pewnie tu latające, żebyście mogli sobie to porównać. A jeżeli nie, to za chwilę zobaczycie krótki filmik. Jestem tak strasznie zadowolona, bo kolejny etap już za nami. Tutaj na górze w pokojach jest trochę mniejsze echo, więc tutaj z Wami porozmawiam. A w sumie przyszłam dzisiaj na budowę tylko po to, żeby pootwierać okna, bo Artur mnie prosił, żeby ten zapach po wylewkach trochę się, trochę się wywietrzył. No i żeby to, co jeszcze gdzieś tam nie podosychało, a po wylewce tak naprawdę mogliśmy tutaj wejść dopiero po dwóch dniach, żeby, wiecie, wszystko, co jeszcze gdzieś tam nie do końca doschło, żeby sobie doschło, no i żeby to po prostu elegancko wywietrzyć. Powiem Wam, że jestem zachwycona, co prawda Artur tu jeszcze będzie miał trochę roboty, ale tak naprawdę no już był ostatnio u nas pan od płytek, żeby sobie pooglądać, co tu będzie musiał zrobić. Więc jeżeli dobrze wszystko pójdzie, to pan z płytkami ruszy w lipcu. W lipcu? Jakoś w lipcu tak pan zapowiadał. Ale nie wiem, czy to było widać wcześniej na tych moich różnych przebitkach. Ale mamy już także zainstalowane stelaże pod kibelki i tutaj w łazience na górze i tam na dole, ale na dole już Wam nie chciałam pokazywać. I tutaj mamy już przygotowane Pod prysznic, który tu będzie, bo tu będzie wanna narożna, a tu będzie prysznic. I pod prysznic powinna być wylewka i tak naprawdę mogli to zrobić panowie od podłogi, tylko że pan, który ma nam tu robić płytki, powiedział, że on sobie tą wylewkę przygotuje sam, co dla nas jest chyba plusem, tak mi się wydaje. <laughs> No zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj pan powiedział od płytek, że on sobie tutaj wszystko zrobi sam, bo tu jeszcze będą na tej i na tej ścianie, chyba na tej też, zabudowy, takie, żebyśmy mogli na przykład kosmetyki układać w ścianie na takich półkach, że tak powiem. No zresztą zobaczycie, jak już to wszystko będzie zrobione. Jeżeli chodzi o wylewki, jeżeli Was to interesuje, mamy wylewki anhydrytowe. Jeżeli nie, nie wymówiłam tego źle, bo ja to lubię przekręcać. Ja tą nazwę gdzieś tutaj wpiszę, <laughs> żebyście mieli pojęcie, jak to się faktycznie nazywa, bo mój mąż nalegał na takie, na takie wylewki. One się różnią od tych drugich tym, że są po prostu jasne, nie są szare jak beton, tylko tak jak widzicie, one są po prostu jaśniejsze. Takie w sumie trochę w kolorze naszego tynku, który jest na ścianach. Mnie się osobiście bardzo mocno podobają, ale Artura czeka jeszcze jedno zadanie, bo z tego, co mi tłumaczył, przy zwykłych wylewkach jest tak, że trzeba je później zacierać. I najczęściej robią to panowie od wylewek, którzy mają taką maszynę i sobie tutaj te wszystkie wylewki później zacierają. Natomiast w naszym wypadku Artur <laughs> będzie musiał tę jakby wierzchnią warstwę wylewki skrobać. Dlaczego? Już Wam pokazuję, może się uda to zbliżyć. Nie wiem, czy widzicie, ale jakby na samym wierzchu tej wylewki jest taki... Artur się śmieje, że to jest takie mleczko się wytrąciło. I jakby to mleczko trzeba, y, trzeba tutaj, o widzicie? Trzeba zdrapać. No i Artur będzie miał pewnie jakąś tam szpachelkę czy jakieś inne coś. No i będzie to musiał elegancko zdrapywać. Tu nawet nie trzeba będzie przykładać do tego bardzo dużej siły, bo widzicie, że ja paznokciem to elegancko zdrapuję, ale to będzie taka robota, którą będzie musiał niestety wykonać w całym, w całym domu. Nie będę Wam też wstawiać zdjęć przed wylewką i po wylewce, żebyście mogli sobie porównać na przykład wysokość, ile nam doszło podłogi i tak dalej, bo tak naprawdę chyba nawet w tym odcinku możecie się cofnąć do samego początku i sobie zobaczyć, jak na przykład nisko mieliśmy na początku podłogę, w sensie fundament, a jak to wygląda teraz. Ja widzę różnicę chociażby po tym, że już gniazdka mam na wysokości swojej tak naprawdę, a nie, że musiałam je gdzieś tutaj ileś wyżej, ich ileś wyżej szukać. Nagle się zrobiło jakoś tak nisko. I to by chyba było w sumie na tyle. Jedyna rzecz, którą chcę Wam powiedzieć, to kolejny odcinek na pewno będzie gdzieś troszeczkę o elewacji, bo już, bo już pod koniec kwietnia mają przyjechać do nas panowie z elewacją, więc to już mamy załatwione. No i w międzyczasie, mam nadzieję, że Arturowi się uda, będzie nam podwieszał sufity. I tu na piętrze, i na dole, więc trzymajcie za niego <laughs> bardzo mocno kciuki, żeby mu to jak najlepiej poszło. No i wydaje mi się, że coś jeszcze będziemy robić. Na pewno coś z tarasem. Z tarasem, który jest tutaj na górze u nas, to jest czterdzieści metrów tarasu. Nie chce mi się teraz wychodzić, bo w sumie jest chłodno jeszcze teraz od rana. Nie chce mi się wychodzić, ale uwierzcie mi na słowo, że tu jest czterdzieści metrów tarasu, który jeszcze panowie, jak będą nam robili elewację, to mają nam tam zrobić taki specjalny, specjalną wylewkę z takim jednostopniowym spadem, żeby woda, która będzie, wiecie, padała na nasz niezadaszony taras, spływała do rynienki, która jest właśnie z prawej strony, ale jakby no my tego nie potrafimy zrobić, zrobią nam to panowie od elewacji, ale żeby tą wylewkę zrobić, to Artur coś tu jeszcze na tym tarasie musi podziałać. Więc przede wszystkim dla niego głównym zadaniem jest to, że musi ogarnąć ten taras, no a później będzie się brał już za podwieszane sufity wszędzie. Ja go podziwiam, że on tyle rzeczy w ogóle u nas w domu robi, bo ja bym chyba nie zrobiła nic. Ja jestem przerażona na samą myśl o malowaniu, a co dopiero jeżeli chodzi o podwieszane sufity. Tak, tu też będą sufity podwieszane, mimo że sufit jest, ale będzie niżej. Z tego, co Artur mówił, to do połowy tych belek, które tutaj widzicie. Więc jeszcze bardzo, bardzo dużo roboty przed nami. W sumie to przed nimi i przed ekipami, bo ja tutaj na ten moment i tak nic nie będę robić, ale y, trzymam mocno kciuki i wspieram całym sercem. Mam nadzieję, że Wy też. I to tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się Wam spodobał i przepraszam, że e, tak długo e, musieliście czekać. <laughs> Hejka! I przepraszam, że tak długo musieliście czekać, żeby go zobaczyć, ale tak naprawdę, e, gdyby nie to, że faktycznie ruszyliśmy wcześniej niż zakładaliśmy, to na ten odcinek w tym roku musieliby, musielibyście czekać w sumie jeszcze dłużej, tak pewnie do maja albo do czerwca, a tak to już pierwszy odcinek jest za nami. Jestem z niego niesamowicie dumna, najbardziej to jestem dumna z tych prac, które się zadziały. Znacie plany na najbliższy czas. Mam nadzieję, że z samej elewacji uda mi się zrobić dla Was osobny odcinek, że będzie miał w sumie na tyle jakiegoś materiału czy mojego gadania, który, jakby, które wystarczy do tego, żeby Wam opublikować osobny odcinek. A jeżeli nie, to będę łączyć tyle rzeczy, ile dam radę. Mam nadzieję, że to, co zobaczyliście dzisiaj, Wam się podoba, że trzymacie bardzo mocno za nas kciuki, bo Wasze wsparcie też nam się niesamowicie mocno przydaje. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie w komentarzach. Jeżeli nie będę znała na coś odpowiedzi, to będę pytała Artura. Więc jeżeli nawet Artur nie będzie wiedział, to dam Wam znać, ale Artur wie naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy, więc możemy na nim polegać. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że widzimy się wkrótce w innych standardowych książkowych filmach, no i w kolejnych odcinkach vloga budowlanego, bo tak naprawdę jesteśmy coraz bliżej naszego przeprowadzenia się, a chyba ten film z przeprowadzki to jest ten, którego ja najbardziej się nie mogę doczekać. Tak więc trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce. Pa!